Community Day, a właściwie Weekend. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam Pokemony, na których powinniśmy się skupić najbardziej, także zapraszam na odcinek. Także już ten piątek o dwudziestej drugiej startuje nasz Community Day Weekend. Mamy takie podsumowanie całego naszego roku. Także mamy wszystkie te Pokemony dostępne. jedenaście Pokemonów przez trzy dni, no prawie trzy dni, bo event rozpoczyna się o godzinie dwudziestej drugiej w piątek, a kończy się o godzinie ósmej rano w poniedziałek. Także mamy no, całą sobotę, całą niedzielę, tak, no i dwie godziny w sumie piątku, jeżeli ktoś by chciał przygrindować w nocy. No i jeszcze jest ta poniedziałek, te osiem godzin takie, no jakby ktoś rano chciał wstać i jeszcze sobie poszukać Pokemonów Shiny. Także wszystkie Pokemony, które wcześniej były na Community Day, czyli Pikachu, Mareep, Eevee, Chikorita, Squirtle, Cyndaquil, Dratini, Charmander, Larvitar, Bulbasaur i Beldum. Wszystkie te Pokemony będziemy mogli spotkać w wersji Shiny podczas właśnie tych trzech dni Community Day Weekend. Wszystkie oczywiście po ewolucji będą mogły otrzymać swoje ekskluzywne ataki. Także nie mamy trzech godzin, tylko mamy praktycznie prawie że trzy dni na ewolucję wybranych naszych Pokemonów. No jeżeli ktoś już ewoluował te Pokemony Lucky, na przykład Belduma, wyszedł mu Lucky i już zrobił sobie go w Metagrossa, no to no niestety te Pokemony nie będą mogły otrzymać ataku swojego ekskluzywnego. No ja na szczęście po trade'ach no nie ewoluowałem swoich Pokemonów, które no mogły właśnie otrzymać swój ekskluzywny moveset. No całe moje szczęście. Zaraz do tego przejdziemy, o tym za chwilę, ale najważniejsze, dużo właśnie pytań dostawałem i też widziałem właśnie, że ludzie pytali o to, jaki będzie raid przez te trzy dni Community Day weekendu. Silph Road podejrzewa, że będzie to tak jak z Ponitą i z Cubonem, czyli przez te trzy dni będziemy mieli, powiedzmy, że to są trzy dni, bo to nie są trzy dni. Przez te trzy dni będziemy mieli szansę jeden na sto na wersję Shiny. No zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądać, tak, bo no, każdy spodziewa się tak, że będziemy mieli tutaj pełno Pokemonów, które są najbardziej użyteczne, czyli tam Larvitary, Beldumy, tak, że będzie to... Był taki mem, jak znajdę, to go pokażę wam gdzieś tutaj, jak chcielibyśmy, żeby wyglądało ten Community Day Weekend, a jak prawdopodobnie będzie wyglądać. No oby było bez żadnych problemów, bo jeżeli będą problemy, to Masakra. Ale Silph Road właśnie podejrzewa, że będzie przez te trzy dni jeden na sto szansa na Shiny, tak jak właśnie było z Cubonem i z Ponitą. A podczas trzech godzin, gdzie będziemy mieli bonusy, czyli to będzie sobota godziny jedenastej do czternastej, tak jakby to było Community Day normalne, to między tymi godzinami od jedenastej do czternastej prawdopodobnie rate będzie zwiększony, tak jak na normalne Community Day, czyli tam jeden na dwadzieścia cztery. No ale to mówię, to są tylko przewidywania, że tak może będzie, a może być inaczej. No zobaczymy, przekonamy się dopiero <laughs> praktycznie, jak wystartuje u nas o dwudziestej drugiej Community Day Weekend. Tak jak wspominałem, podczas tych trzech godzin od jedenastej do czternastej mamy bonusy, tak jak zwykle na Community Day. Jest to dwa razy exp, dwa razy Stardust, połowa dystansu na wykluwanie jajek, no i trzygodzinne lury, czyli tak jak zwykle. No i teraz przejdźmy sobie do Pokemonów, które, na których powinniśmy się skupić najbardziej, jeżeli chodzi właśnie o meta, czyli no, które są nam potrzebne do walki, czy być może P V P niedługo, niby miało być do końca roku. Mamy zaraz grudzień. Zobaczymy. Ale tak, Metagross jest naszym numerem jeden, jeżeli chodzi o swój moveset, czyli Beldamy. Skupiamy się na Beldamach. Tak jak tutaj pozwólcie, przygotowałem tabelkę z GamePressa, gdzie GamePress pokazuje, że Metagross, pewnie gdzieś tutaj Wam to wrzucę, Metagross, jeżeli chodzi o moveset stalowy, jest numerem jeden, jeżeli chodzi o D P S, siedemnaście przecinek dziewięćdziesiąt osiem. Następna jest dopiero Dialga. No Dialga, no, napra-, prawdopodobnie niedługo do gry wejdzie, ale z movesetem, który otrzymała Metal Claw i Iron Head, jak możecie zobaczyć, piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć. Także jeżeli chodzi o D P S Pokemonów stalowych, to na tą chwilę Metagross, no pewnie przez jakiś dłuższy okres w następnych generacjach będzie naszym numerem jeden. Także warto sobie zrobić parę sztuk i być po prostu już gotowym na jakieś, no, potrzebne kontry, jeżeli będzie właśnie Metagross nam potrzebny. To tak jak możecie tutaj właśnie zauważyć, no Metagross jest numerem jeden, nawet przed legendarną Dialgą. No następny Pokémon z movesetem stalowym, Scizor, trzynaście przecinek trzydzieści dziewięć, Bullet Punch, Iron Head, jeżeli chodzi o D P S. Także Metagross numer jeden, jeżeli chodzi o skupienie się na tych Pokemonach, których najbardziej potrzebujemy. Numerem dwa jest Venusaur. Venusaur oczywiście Pokémon typu trawiastego. Oczywiście podczas tych trzech dni możemy go ewoluować, jeżeli mamy jakiegoś Bulbasaura czy Ivysaura. Ja na przykład zapomniałem na poprzednim Community Day, że miałem Ivysaura dziewięćdziesiąt sześć procent, piętnaście ataku i go nie zrobiłem.
No i poczekałem, <laughs> będę mógł sobie go zrobić. Także ogólnie spoko. Ale jeżeli chodzi o Pokemony trawiaste, to tutaj możemy się przyjrzeć właśnie, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, gdzie dostaliśmy Roserade, tak, nową ewolucję z Sinnoh Stone'em. To możecie właśnie tutaj zobaczyć, Roserade ma D P S czternaście przecinek dziewięćdziesiąt siedem, a Venusaur z movesetem Vine Whip i Frenzy Plant ma czternaście przecinek siedemdziesiąt osiem. No nie jest to duża różnica, no ale tutaj jeżeli chodzi o D P S i T D O, czyli D P S połączony z przeżywalnością danego Pokemona, no to Venusaur jest po prostu naszą lep-, lepszą opcją, ma więcej H P, także no dłużej po prostu przeżyje. Ale jeżeli chodzi o czysty D P S, to Roserade jest numerem jeden, a Venusaur, tak jak mówię, to jest numer dwa, jeżeli chodzi o Community Day Weekend. Naszym numerem trzy jest Tyranitar z movesetem Smack Down i Stone Edge. No tak jak Tyranitar no był najlepszym, właściwie no na tą chwilę jeszcze jest najlepszym Pokemonem, jeżeli chodzi o typ kamienny, tak, bo mówiłem wam w poprzednich odcinkach, że jest lepszy od Rhyperiora. Także ogólnie no na tą chwilę Tyrek, jeżeli na przykład po prostu nie zrobiliście sobie wcześniej, nie mieliście candy, żeby zrobić sobie sześć Tyranitarów, no, no zależy czy rajdujecie, tak, czy nie rajdujecie, czy no, czy robicie solówki, czy co. No sami musicie stwierdzić, ile wam tych Tyranitarów jest potrzebnych. Ale musimy pamiętać o tym, też wspominałem o tym wcześniej, że niedługo do gry wejdzie Rampardos. I Rampardos, tak jak możecie w tabelce tutaj zobaczyć, z movesetem Smack Down i Rock Slide ma D P S osiemnaście przecinek czterdzieści jeden. Tyrek jest drugi z movesetem Smack Down Stone Edge i ma czternaście przecinek czterdzieści. Także no miażdżąca różnica. Fakt, Tyranitar jest bardziej wytrzymały, tak? Tutaj Rampardos będzie takim glass canonem, czyli taki Gengar, ale jeżeli chodzi o czysty D P S, to Rampardos, ale też bym nie skupiał się tak bardzo na Tyrku, jeżeli mamy już parę sztuk po prostu zrobionych, yy, ciekawych. Tutaj moja rada, na przykład jeżeli teraz wykluliście jakieś lepsze, czy laki wam wyszły, to możecie je ewoluować, a macie słabsze I V na Tyrkach Bite Crunch, to po prostu teraz te lepsze nasze, tak jak na przykład ja mam teraz, za chwilę wam pokażę, dziewięćdziesiąt trzy laki, wykluł mi się dziewięćdziesiąt osiem, ja sobie zrobię te tyrki w moveset kamienny, a te moje słabsze, tam nie pamiętam chyba tam jakiegoś miałem osiemdziesiąt siedem I V, przerobię je po prostu na Bite Crunch, także no będę miał sześć tyrków ze Smackdownem i Stone Edge'em, wysokiej I V-ki tam dziewięćdziesiąt sześć, sto procent I V, a te słabsze po prostu przerobię sobie na Bite Crunch. Wolałbym mieć lepsze I V-ki na tym Smack Down i Stone Edge, bo no Tyranitara, Larvitara właściwie możemy cały czas wykluć.
cały czas tradować na przykład i wyjdzie jakaś, nie wiem, lucky setka i później no już sobie nie zrobimy tego movesetu Smackdown Stone Edge, a teraz właśnie to jest dobry moment na ewoluowanie, zrobienie sobie na jak najlepszych I V-ek na Smackdown Stone Edge. W sumie tyczy to się wszystkich Pokemonów, jeżeli chodzi <laughs> o moveset ten ekskluzywny, no bo nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie dodana T M K, która to zmienia. Dużo ludzi no podejrzewa, że kiedyś będzie, no ale myślę, że to by było bez sensu, no bo każdy się tutaj tak stara, te trzy dni będzie cisnął, żeby złapać jak najwięcej shiny, żeby jak najlepsze I V-ki zdobyć i będzie się męczył, a ktoś kiedyś coś stworzy, wrzuci do gry jakąś T M-kę, która zmienia te movesety na te ekskluzywne. No trochę nie fair moim zdaniem. Ale Larvitar, jeżeli macie już na poprzednim Community Day przygotowanych mieliście sporo, no to ja bym tutaj tak właśnie się nie skupiał za bardzo na Larvitarach. No jeżeli ktoś oczywiście będzie chciał dużo shiny, no to spoko. Ale no Rampardos, no będzie numerem jeden niedługo, w przyszłości, nie wiadomo kiedy, ale będzie numerem jeden. Tyranitar spadnie na drugie miejsce, Rhyperior będzie trzeci, także no możemy trochę tak odpuścić, jeżeli chodzi o skupianie się na tym Pokemonie. Także to było nasze top trzy Pokemonów, na których powinniśmy się najbardziej skupić. Następnym w kolejce jest Charizard i Dragonite. No jeżeli chodzi o Dragonite'a, no to tutaj no możemy powiedzieć krótko, że no Outrage jest atakiem lepszym, także no Draco Meteor, no ekskluzywny move, tak? Możemy sobie zostawić parę Dragonite'ów, tak, tam nie wiem, dwa, trzy, kto by chciał kiedyś na trady, jeżeli ktoś by chciał się wymienić za jakiegoś z Draco Meteorem, a po prostu nie grał w tym momencie, albo nie wiem, nie miał candy, żeby ewoluować sobie i po prostu będzie się chciał stradować za takiego Dragonite'a, no nam da na przykład coś wartościowego dla nas. Także no parę takich Dragonite'ów można zrobić, ale moveset Dragon Tail i Outrage jest o wiele, wiele lepszy od movesetu Draco Meteor. Tak, Outrage mamy dwa bary, Draco Meteor jest jeden bar, także no przy tych dwóch barach możemy sobie tutaj manewrować, robić więcej uników. Charge, Draco Meteor i Dragonite. No spoko wygląd, tak, bo mamy no zielonego, Dratini i Dragonair różowy, ale jeżeli chodzi o ten ekskluzywny atak, słabo. Charizard, tak jak wspominałem, z atakiem Blast Burn, no to jest nasza druga opcja, jeżeli chodzi o typ ognisty. Numerem jeden jest oczywiście Moltres, tutaj też tabeleczka według GamePressa. Moltres z movesetem Fire Spin Overheat ma szesnaście przecinek dwadzieścia siedem, jeżeli chodzi o D P S.
D P S T D O dwa sto, Charizard no troszeczkę jest niżej, piętnaście przecinek osiemdziesiąt siedem, jeżeli chodzi o D D P S, tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć, także no jest troszeczkę mniej wytrzymały, także no Moltresy to są top Pokemony ogniste. No a Charizard jest naszym takim wyborem no nielegendarnym, jest taką naszą alternatywą, jeżeli chodzi o Pokemony ogniste do Moltresa, także też tutaj jest warty wspomnienia, jeżeli chodzi o ten Community Weekend. Także to jest nasze top pięć. Następne w kolejce tak, Typhlosion, Blastoise, Meganium. No mają mało bardzo ataku, także no Typhlosion no nie najgorzej, ale no mamy tutaj dosyć sporo. Pewnie mówiłem to w odcinku z Shiny Cyndaquilem w poradniku. No mamy tutaj Flareona, Enteia, Blazikena, także no Blastoise, no to wiadomo, mamy Kyogre'a, także no to jest w ogóle bez porównania. Meganium, Venusaur, Roserade, także też Eevee. No na Eevee możemy się skupić tutaj, bo Eevee no ma już sporo ewolucji, tak, gdzie no jeżeli ktoś nie złapał podczas poprzedniego Community Day tych dwóch dni z Eevką, nie złapał ty-, takiej ilości, żeby zdobyć wszystkie Eeveelucje, no to teraz też będzie dobry moment, żeby właśnie na Eevkach się skupić. Chociaż na przykład teraz Eevek na tym regionie Kanto było sporo, a nie wiem ile się naklikałem, a złapałem tylko jedną Eevkę Shiny, także <laughs> no raid był dosyć chyba mały, albo nie miałem po prostu szczęścia, także no <laughs> trudno. Zobaczymy, jaki raid właśnie będzie podczas tego weekendu. Mam nadzieję, że taki w miarę wysoki i <laughs> będę miał więcej szczęścia niż miałem do Magnemite'a, którego jeszcze nie mam. Mamy jeszcze na koniec Ampharosa i Pikachu. No Pikachu z surfem, no to tyle w temacie. No a jeżeli chodzi o Ampharosa, no to Ampharos, wielu z Was pewnie wie, Ampharos ma mega ewolucję. Normalnie jest Pokemonem typu elektrycznego tylko, a podczas gdy zmienia się w swoją mega formę, Ampharos jest Pokemonem typu smoczego i elektrycznego. Także ten Dragon Pulse z formą mega, no i Shiny mega fajnie wygląda. No ogólnie zobaczymy, no ale mamy Rayquaza. Rayquaza jest no numerem jeden, także no Ampharos raczej też to Mareep nie powinniśmy tak jakoś super się skupiać, no po prostu jeżeli ktoś nie miał, no to fajnie by było tak mieć, złapać sobie Shiny, ewoluować go, ją do Ampharosa, zostawić sobie ten Dragon Pulse, no bo no nie wiadomo, może się przyda kiedyś, zobaczymy. No na tą chwilę Ampharos no jest na samym dole tych naszych Pokemonów, na których powinniśmy się najbardziej skupić. Czyli jeszcze raz, na początek Metagross, Venusaur, Tyranitar, Charizard i Dragonite. Później mamy Blastoise'a, Typhlosiona, Meganium i Eevee. No a na koniec Ampharos i Pikachu, także no tak się przedstawia kolejność Pokemonów, na których no powinniśmy się najbardziej skupić, jeżeli chodzi o nasze movesety i ekskluzywne ataki. Tak, no bo no wiadomo, jeżeli ktoś lubi jakieś Pokemony, no to skupi się na tych Pokemonach, które no najbardziej mu się podobają, jak, żeby jak najlepszą I V-kę po prostu zdobyć. To jest tylko taka lista Pokemonów, które no, jeżeli chodzi o, jeżeli robimy rajdy z grupą czy sami, jeżeli kiedyś będziemy właśnie potrzebować na jakieś solo, jakieś challenge, no to po prostu no, warto sobie parę sztuk, po parę sztuk zrobić tych najlepszych Pokemonów, tak? Nawet nie, że zrobić, ale ewoluować do tego ostatniego stadium, żeby po prostu no, zdobyć ten moveset, a potem no, ustawić go na przykład na buddy, jeżeli nie mamy cukierków i kroczkami małymi, tak, pięć kilometrów cukierek, pięć kilometrów cukierek. Najważniejsze jest, żeby właśnie otrzymać ten moveset, a potem możemy power-upować powoli. Także to całe podsumowanie tych jedenastu miesięcy z Community Day, no ja uważam, że naprawdę to jest spoko dzień, jeden raz w miesiącu, tak. Teraz no będzie zimno, także to jest taki troszeczkę mały problem, bo ja nie lubię zimna. No ale zobaczymy, na pewno na te trzy godziny gdzieś się wybiorę. Jeszcze nie wiem gdzie, ale najwyżej dam znać na grupie. Zobaczymy, jaka będzie temperatura. Jeżeli będzie jakiś super minus, to raczej będzie gdzieś to jakieś chyba centrum handlowe niż <laughs> starówka. Starówka na ostatnio mi już odpadały ręce. Także no jeżeli ktoś nie jest jeszcze na grupie, to na dole jest link. Na pewno dam znać, w jakim miejscu będę. Jeżeli będzie ciepło, to będziemy gdzieś na dworzu. Oczywiście wszystkich serdecznie zapraszam, no tych, których nie ma jeszcze na grupie. Patrzcie, co mam. Let's go Pikachu. Ogólnie trochę ta gra mnie wciągnęła ostatnio, także nawet yy, przez to zimno nie chciało mi się wychodzić z domu <laughs> i trochę bardziej skupiłem się na właśnie Pokémon Let's Go. Bardzo fajna gierka, ogólnie polecam. No i chciałbym się Was zapytać, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście jakiegoś może live'a z tej gry, jakiś shiny hunt. Mam już parę shiny, także no musiałbym tutaj się trochę przygotować, żeby jakiegoś live'a odpalić, no bo no wiecie, nigdy tego nie robiłem. Także dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli uczestniczyć na przykład w tym moim pierwszym yy, live'ie, bo to jest setny odcinek właściwie, także taki mały jubileusz.
Ale nie traktuję tego jako setny odcinek. Setny odcinek zrobimy taki specjalny, a właściwie taki odcinek, którego nie widzieliście, a powinniście widzieć. <laughs> Zrobimy go sobie właśnie po Community Weekendzie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście live'a zobaczyć z mojej strony. Jestem ciekaw, jakby mi to poszło. Także to by było na tyle. Community Weekend. dwudziesta druga, piątek, start do poniedziałku, do godziny ósmej. Także mamy cały weekend. Metagross, Venusaur, Tyranitar, Charizard. To są takie Pokemony cztery, które no, powinniśmy najbardziej się skupić na tym, żeby otrzymały ten ekskluzywny moveset. No i ja już nie będę przedłużał tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!